Czas pandemii przyniósł zupełnie nową sytuację zdrowotną, społeczną i gospodarczą. Wymagał od władz na wszystkich poziomach natychmiastowego podjęcia kroków zmierzających do powstrzymania epidemii, wprowadzenia zmian w organizacji pracy i nauczania, wsparcia służby zdrowia oraz ochrony przedsiębiorstw i pracowników. Już w przeddzień wejścia w życie tarczy antykryzysowej minister rodziny, pracy i polityki społecznej Marlena Maląg zapewniała, że resort na bieżąco będzie zasilał samorządy powiatów dodatkowymi środkami z rezerw, zarówno ze środków unijnych, jak i krajowych. Pieniądze przeznaczone były na realizację nowych zadań, jakie nałożyła na urzędy pracy specustawa dotycząca wsparcia firm i pracowników w walce z negatywnymi skutkami epidemii koronawirusa.
To między innymi dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń, części kosztów prowadzenia działalności, czy dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń osób zatrudnionych przez organizacje pozarządowe. Przepisy ustawy znacząco poszerzyły katalog zadań realizowanych przez urzędy pracy na rzecz pracodawców ponoszących negatywne konsekwencje gospodarcze pandemii.
W walce z negatywnymi skutkami pandemii koronawirusa główną rolę w wypłacie świadczeń odegrały urzędy pracy, operatorzy pomocy finansowej skierowanej do mikroprzedsiębiorców, właścicieli małych i średnich firm.
Moja współpraca już jest wieloletnia z Urzędem Pracy w Tomaszowie Lubelskim. Nigdy nie było żadnych przeszkód. Pieniążki bardzo szybko dostawałam, szczególnie właśnie z pożyczki. Z wynagrodzeń troszkę trzeba było poczekać, ale to nie było na tyle uciążliwe. W ubiegłym roku zdołałam skorzystać z dofinansowania z Urzędu Pracy do wynagrodzeń pracowników, a także trzykrotnie skorzystałam z pożyczki. Mam osiem pracowników na umowę o pracę, więc dwukrotne dofinansowanie do trzymiesięcznych wynagrodzeń to uważam, że było bardzo dużo i było zdecydowanie potrzebne mojej firmie, abym nie zwalniała po prostu pracowników.
W ramach środków na pomoc dla pracodawców otrzymaliśmy ponad osiemnaście milionów na wsparcie covidowe, a więc pracodawcy mogli otrzymać nasze wsparcie, aby utrzymać miejsca pracy, aby w tych najtrudniejszych momentach zadbać również i o pracowników, a także o kontynuację własnej, własnej działalności. Otrzymaliśmy również środki z rezerwy ministra i to są, jest to półtora miliona złotych. Środki te przeznaczone są na różne formy wsparcia. Są to na, na staże, na szkolenia, na doposażenie miejsc pracy, na bony na zasiedlenie, na prace interwencyjne, więc pracodawcy również mogą skorzystać z tych form pomocy, z tych środków.
Naprawiam auta, usterki aut, diagnostyka komputerowa, elektromechanika, mechanika. Udało się dostać dofinansowanie, wykorzystałem to na zakup narzędzi w warsztacie. Doposażyłem sobie po prostu warsztat, dzięki czemu po prostu teraz mogę sprawniej, sprawniej naprawiać auta. Z formalnościami nie było problemu, trzeba było po prostu złożyć wniosek, wszystko było dosyć czytelne, pracownicy urzędu też pomogli przy wypełnianiu.
No niestety ta sytuacja covidowa, ale jako branżę turystyczną dotknęła nas bardzo mocno, ale z pomocą przyszedł właśnie Urząd, Wojewódzki Urząd Pracy i Powiatowy Urząd Pracy, skąd otrzymaliśmy dofinansowanie właśnie do wynagrodzeń. Dzięki temu udało się utrzymać firmę. No wiadomo, że firma to, to, to nie jest jakiś osobny byt, tylko firma to są ludzie, którzy w niej pracują.
Nabór wniosków o środki krajowe dla województw był ogłoszony na stronie internetowej P S Z, gdzie opublikowane było uzupełnienie do obowiązujących zasad ubiegania się o środki rezerwy Funduszu Pracy zasilanego funduszami europejskimi. Znajdował się tam też dodatkowy formularz wniosku o środki na nowe zadania.
Uzupełnieniem działań rządowych był lubelski pakiet antykryzysowy przygotowany przez samorząd województwa. Warto zaznaczyć, że jako województwo w ramach środków z R P O województwa lubelskiego przeznaczyliśmy ponad sto czterdzieści trzy miliony na utrzymanie ponad trzydziestu jeden tysięcy miejsc pracy w regionie.
Środków finansowych na ochronę miejsc pracy nigdy nie zabrakło, co pozwoliło objąć wsparciem każde zagrożone miejsce pracy.